Kolejny odcinek, ostatni odcinek pierwszej części mojego podcastu na temat intersubiektywności zatytułowałam Co dalej? Chodzi o to, że pierwsza część podcastu została przeze mnie tak wymyślona, żeby pokazywać tradycję historyczną, a w drugiej części tego podcastu chcę mówić trochę więcej o bardziej współczesnych wymiarach problemu i także nawiązać właśnie do tego, jak na przykład nauki kognitywne odwołują się czy jakoś nawiązują do tych koncepcji filozoficznych, które przedstawiłam. Więc w tym szóstym odcinku chciałabym pokazać ogólnie, jak przebiega takie nawiązanie, a w drugiej części będzie już bardziej szczegółowo na temat tego, co dzieje się dzisiaj, bardziej współcześnie. Więc wracam do tego, co mówiłam w pierwszych odcinkach pierwszej części, czyli o koncepcji Husserla i Lipsa, bo trzeba podkreślić, że punktem wyjścia dla nich jest kartezjański prymat świadomości, gdzie pewne jest jedynie istnienie własnego umysłu. Wiedza o innych umysłach, a także o świecie zewnętrznym jest w tym ujęciu pośrednia i wątpliwa. Dopiero trzeba ją udowodnić. To było szczególnie widoczne w przypadku propozycji Husserla, którą przedstawiłam i gdzie istnienie innych ja jest konsekwencją tych wcześniejszych kroków, które Husserl podjął. Podsumowując tradycyjne koncepcje poznania innych umysłów, no to mamy z jednej strony właśnie tą teorię analogii, czyli Lips, która zakłada wnioskowanie o istnieniu innych umysłów na podstawie podobieństwa ciał. Jeśli ciało przypomina nasze własne, to prawdopodobnie towarzyszy mu podobny umysł. Czyli to znaczy, że to ciało również, tak jak moje, jest żywym ciałem i ma świadomość. A z drugiej strony mówiliśmy o teorii wczucia i jest ono związane z husserlowską koncepcją aprezentacji. Zakłada bezpośrednie wczuwanie się w umysł innych osób, współodczuwanie ich emocji i myśli. Oba te stanowiska spotkały się z głosami krytycznymi, a współcześnie trzeba je także zestawić z najnowszymi osiągnięciami w dziedzinie neuronauk, na przykład z koncepcją neuronów lustrzanych. To zostanie przedstawione w drugiej części tego podcastu, ponieważ będzie tam osobny odcinek właśnie na temat neuronów lustrzanych. Ale teraz tak krótko o konsekwencjach tych dwóch teorii, ponieważ nowsze koncepcje poznania innych umysłów to teoria teorii i teoria symulacji. Tak się wyróżnia najbardziej dwie podstawowe. Więc teoria teorii to współczesna wersja teorii analogii.
Zakłada, że posiadamy teorię umysłu, czyli reprezentację naukową, na podstawie której wnioskujemy o stanach umysłów innych. Działa ona podobnie jak teoria naukowa, pozwalając na przewidywanie i wyjaśnienie zachowań innych. Mamy dwie główne odmiany teorii teorii. Z jednej strony model, który jest nazwany od nazwiska jego twórców Gopnik-McAllister, i oni przedstawiają to w ten sposób, że dzieci uczą się teorii umysłu, tak jak naukowcy, testując hipotezy i modyfikując swoje przekonania. Druga propozycja to model modularny. Zakłada ona, że teoria umysłu jest wrodzona. Że jest to wrodzony, wyspecjalizowany moduł poznawczy, który automatycznie przetwarza informacje o stanach umysłowych innych ludzi. Chodziłoby tutaj o to, że taka zdolność została ukształtowana w procesach ewolucyjnych po prostu. Krótko mówiąc, jednym zdaniem na temat krytyki, jest ona taka, że jest to niejasne, jak teoria ta miałaby być nabywana przez dzieci. Bardzo często w tym temacie przywołuje się badania nad dziećmi z autyzmem i te badania nie dają jednoznacznej odpowiedzi. I to się tyczy obu tych modeli, tak? Znaczy ogólnie teorii teorii, że w jednej, jak i w drugiej nie ma jasności, jak właściwie miałoby się to odbywać, że nabywamy taki moduł jak teoria teorii. Więc druga teoria to jest teoria symulacji. Czym się ona charakteryzuje? A więc teoria symulacji to współczesna wersja teorii wczucia. Zakłada, że symulujemy stany umysłowe innych osób, wyobrażając sobie, jak byśmy się czuli i myśleli, kiedy bylibyśmy w ich sytuacji. Wykorzystuje ona sensomotoryczne reprezentacje i opiera się na idei ucieleśnienia. Jest ona łączona z neuronami lustrzanymi. Neurony lustrzane to neurony, które aktywują się zarówno podczas wykonywania, jak i obserwowania danej czynności. No i zwolennicy teorii symulacji uważają, że neurony lustrzane stanowią neuronalną podstawę symulacji stanów umysłowych innych. To zostanie jeszcze właśnie wyjaśnione w drugiej części, gdzie, jak już wspomniałam, będzie osobny odcinek na temat neuronów lustrzanych.
Jakie są główne zarzuty wobec teorii symulacji? Więc po pierwsze zarzutem jest to, że nie ma jednoznacznych dowodów w ogóle na istnienie neuronów lustrzanych u ludzi. To, co wiemy o neuronach lustrzanych, to jest przede wszystkim pokazane na badaniu naczelnych, ponieważ w przypadku badania zwierząt nie ma etycznych ograniczeń co do tego, żeby można było im wszczepić sondy w głowę, które będą wychwytywać bezpośrednio te neurony, no a wśród ludzi nie ma po prostu takich badań. Więc tak naprawdę samo udowodnienie istnienia neuronów lustrzanych u ludzi nie jest tak ewidentne, jak w przypadku właśnie innych stworzeń. Drugi zarzut jest taki, że zdolność do rozumienia działań innych może być niezależna od neuronów lustrzanych. A z innej strony zarzuca jej się także to, że nie wyjaśnia, jak symulujemy stany umysłowe obiektów niepodobnych do nas. To dotyczy takiego eksperymentu, gdzie naukowcy przedstawili grupie ludzi obraz, na którym trójkąty poruszają się i tak jakby jeden ucieka przed drugim i tam ci badani po prostu opowiadali sobie konkretną historię, co się dzieje między tymi trójkątami, że któryś jest zły, a któryś ucieka, któryś się boi. No i w takim razie jak to jest możliwe, że w przypadku tak niepodobnych do nas obiektów, jak trójkąty na ekranie, jesteśmy w stanie przerzucać na nie swoje własne uczucia. To znaczy, że przypisujemy im to, że one czują na przykład strach czy złość. Więc ogólnie, gdy zastanawiamy się nad poznaniem innych umysłów, no to napotykamy na, można tak podsumować, że napotykamy na przede wszystkim trzy problemy. Po pierwsze, mamy problem złożoności. Przypisywanie stanów umysłowych innym jest skomplikowanym procesem poznawczym. Po drugie, problem niedostępności. Stany umysłowe innych nie są bezpośrednio obserwowalne. A po trzecie, problem ucieleśnienia. Nasze ciało i doświadczenia wpływają na sposób, w jaki postrzegamy innych.
Chciałabym powiedzieć też coś jeszcze na temat kontynuacji myśli Merleau-Ponty'ego, jako takie wprowadzenie właśnie w to, co wydarzyło się później. Więc późna myśl Merleau-Ponty'ego, jak słyszeliśmy w odcinku, tutaj odsyłam do tego odcinka poświęconego Merleau-Ponty'emu konkretnie, więc jego późna myśl inspirowała i nadal inspiruje różne współczesne nurty filozoficzne, takie jak teoria ucieleśnionego poznania, neurofenomenologia czy ekofenomenologia. Jego idee o wzajemnym przenikaniu się jaźni i świata znajdują także zastosowanie w badaniach nad świadomością i relacjami między ludźmi, a także w krytyce dualizmu podmiot-przedmiot. Myśl Merleau-Ponty'ego, szczególnie jego późniejsze rozważania zawarte właśnie w Widzialnym i Niewidzialnym, znajduje dziś swoje rozwinięcie w różnych dziedzinach nauk i filozofii. Jednym z najbardziej widocznych przykładów jest nurt enaktywizmu, który rozwija ideę ucieleśnionego poznania i interakcji podmiotu z otaczającym go światem. Enaktywiści tacy jak Francisco Varela, Evan Thompson czy Alva Noe czerpią z Merleau-Ponty'ego inspirację, szczególnie w kontekście jego rozumienia cielesności i percepcji jako aktywnego procesu. Merleau-Ponty traktował percepcję nie jako pasywne odbieranie bodźców, lecz jako aktywne zaangażowanie ciała w świat. W tym sensie podmiot nie tylko widzi świat, ale również w nim uczestniczy i współtworzy go poprzez swoją cielesność i działanie. Tę ideę enaktywiści adaptują, podkreślając, że poznanie nie odbywa się wyłącznie w umyśle, ale jest nierozerwalnie związane z cielesnym działaniem i środowiskiem, w którym podmiot się znajduje. Merleau-Pontiańskie pojęcie chiazmu, czyli właśnie tego przeplatania się jaźni i świata, doskonale współgra z enaktywistycznym rozumieniem poznania jako dynamicznej relacji między organizmem a jego otoczeniem. Tak jak Merleau-Ponty mówi o współuczestnictwie w la chair, czyli w tej żywej tkance świata, czy cielesności świata, tak enaktywiści podkreślają, że podmiot i środowisko tworzą nierozdzielną całość, a poznanie jest wspólnie wytwarzane przez obie strony tej relacji. Współczesne badania neurofenomenologiczne rozwijane przez na przykład właśnie Francisco Varelę również odnoszą się do Merleau-Ponty'ego, szczególnie do jego koncepcji percepcji i intersubiektywności. Varela zauważa, że doświadczenie cielesne i percepcyjne jest kluczowe dla zrozumienia świadomości i relacji z innymi. W tym sensie rozumie cielesność tak jak zaprezentował Merleau-Ponty, jako medium kontaktu z innymi i to znajduje zastosowanie nad świadomością i interakcją społeczną.
Kolejna dziedzina, gdzie ta myśl Merleau-Ponty'ego ma znaczenie, to ekologia i ekofenomenologia. To pojęcie la chair jest używane do analiz relacji między ludźmi a środowiskiem naturalnym. Świat jako wspólna tkanka bytu przypomina o współzależności między człowiekiem a naturą, co jest szczególnie istotne w obliczu współczesnych wyzwań ekologicznych. W drugiej części tego podcastu zaprezentuję kolejne 6 odcinków, ale tym razem opowiem o tym właśnie, jak badania. W drugiej części tego podcastu zaprezentuję kolejne 6 odcinków, ale tym razem opowiem o tym, jak bada się zagadnienie intersubiektywności dzisiaj. Różnica jest taka, że dzisiaj mamy do dyspozycji znacznie większą wiedzę na temat neurobiologii. Możemy powiedzieć dużo więcej na temat tego, jak działa mózg, nie tylko ludzki, ale i zwierzęcy. Spróbuję przedstawić główne pojęcia biologiczne i pokazać, jakie mają znaczenie dla filozofii. I zastanowię się też nad tym, czy zwierzęta mają empatię. Zapraszam.